Dziś testujemy osiem różnych metod klarowania wina, miodu pitnego, cydru i piwa, więc zaczynajmy. Osiem różnych metod, które dziś testujemy, jest dostępnych w każdym lokalnym sklepie piwowarskim. Albo gdziekolwiek indziej. To są czas sam w sobie, cold crashing, bentonit, żelatyna, sparkalloid, isinglass, polyclar, kieselsol i chitozan. Pierwsze dwie metody polegają po prostu na pozostawieniu miodu pitnego, wina czy piwa na dłuższy czas. Pozostałe sześć to produkty, które można kupić. Występują w różnych rozmiarach, formach i wariantach i służą do klarowania miodu pitnego, wina czy cydru. Możesz je znaleźć w lokalnym sklepie piwowarskim albo zamówić przez internet, ale są dostępne. Aby rozpocząć ten test, wziąłem cztery galony miodu jabłkowego, czyli Caesara, i podzieliłem je na osiem pojemników po półtora galona każdy. Nie jest to klarowny napój z powodu środka dosładzającego, którego użyłem. Do dosładzania użyłem miodu, więc to właśnie on powoduje zmętnienie, które widzisz w każdym pojemniku. Warto zaznaczyć, że często zmętnienie pektynowe pochodzi z jabłek lub owoców bogatych w pektyny, ale w tym przypadku to nie jest przyczyną braku klarowności. Chciałbym przeprowadzić Cię przez każdą z tych metod i pokazać, jak się ich używa, więc przejdźmy do tego, a potem pokażę Ci dokładnie, jak przeprowadziłem ten test. Dobrze, jesteśmy tutaj, żeby omówić każdy z tych elementów, jak działa i dlaczego może działać. Zacznijmy od dwóch najprostszych, które nie wymagają żadnego wysiłku. Czas. Numer jeden. Czas działa przy klarowaniu trunku, ponieważ z upływem czasu cząsteczki, osad, rzeczy unoszące się w zawiesinie lub uwięzione w zawiesinie po prostu opadają na dno. Dno, czyli spód pojemnika, pod wpływem grawitacji i tego, jak to działa. To naprawdę działa. Czas potrafi bardzo dobrze wyklarować wiele trunków i sam miałem z tym dobre doświadczenia. To po prostu zajmuje bardzo, bardzo dużo czasu i czasami, ciągle powtarzam to słowo, to są miesiące, tygodnie, lata, w zależności od tego, jak trudna jest sytuacja. Jedna uwaga, jeśli twój trunek ma dużo pektyn, to zmętnienie pektynowe może często wydłużyć czas klarowania. Czas działa na to, aby się wyklarował. Nie chcę tego lekceważyć. A czy to zadziałało w tym przypadku? Chyba zaraz się przekonasz. Jednak nie bój się pozwolić swojemu piwu dojrzeć, jeśli chcesz je w ten sposób wyklarować. Następna metoda to cold crashing. Cold crashing to ten sam pomysł co czas, ale umieszczasz naczynie w zimnej komorze, zwykle w temperaturze lodówki, gdzieś pomiędzy temperaturą niezamrażającą a powiedzmy czterdzieści, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy stopnie, jakąkolwiek temperaturę chcesz ustawić. Ta niższa temperatura teoretycznie zbiera wszystkie cząsteczki i wszystko, o czym mówiliśmy przy zwykłym czasie, i pomaga je Szybciej wytrącić z zawiesiny i to rzeczywiście działa w pewnych okolicznościach, więc zdecydowanie możesz z tego skorzystać. To po prostu szybkie odwrócenie aspektu czasu. Najlepiej sprawdza się, gdy próbujesz dosłownie usunąć duże rzeczy z zawiesiny, na przykład drożdże. Jeśli chcesz, żeby wszystkie drożdże szybko opadły na dno, wrzuć to do lodówki i po kilku dniach, tygodniu wszystko będzie na dnie, a wtedy możesz zlać piwo z nad tych wszystkich rzeczy. Więc czas i cold crashing to w zasadzie podobne metody. Cold crashing to po prostu zimniejsza wersja tego. Numer trzy to oczy i szkło. Teraz przeczytam kilka notatek, aby dokładnie to wyjaśnić i upewnić się, że wszystko dobrze wytłumaczę. Przygotowałem je, żeby Ci pomóc. Tak więc żelatyna rybia klaruje piwo, wino lub miód pitny, łącząc się z drożdżami o ładunku ujemnym i białkami poprzez oddziaływania elektrostatyczne oraz przez fizyczne zagęszczanie, tworząc duże agregaty, które szybko opadają na dno. Zasadniczo więc łączą się one z drożdżami o ładunku ujemnym oraz z białkami, które tam są. Poprzez to oddziaływanie elektrostatyczne, po prostu robiąc to razem, tworzą cięższe cząstki, które opadają na dno. To właśnie się dzieje. Wiążą się i opadają na dno. Z moich badań wynika, że żelatyna rybia dostępna jest w roztworach, pastach, płatkach, paskach i całych liściach. Jednak to, co najczęściej spotykamy w świecie piwowarstwa, to żelatyna rybia w postaci płynnej i w proszku. Sposób użycia żelatyny rybiej wygląda następująco. Zamień je w ciecz. Płynna żelatyna rybia jest już w tej postaci, więc jest to łatwe. Zasadniczo, jeśli chodzi o płynną żelatynę rybią, po prostu bierzesz jedną porcję, to jest jedna uncja na sześć galonów, czyli zero przecinek jeden sześć sześć uncji na jeden galon. Wciągasz ją trochę strzykawką, a potem dodajesz do naczynia z płynną żelatyną rybią. Jeśli chodzi o żelatynę rybią w proszku, musisz ją najpierw rozpuścić, żeby stała się płynna. Zakres dawkowania to od zera przecinek zero jeden do zera przecinek jeden grama na galon żelatyny rybiej w proszku i to oczywiście zależy, jak bardzo potrzebujesz klarować. Bierzesz odpowiednią ilość żelatyny rybiej w proszku, wsypujesz ją do odrobiny wody, mieszasz, żeby się rozpuściła, a potem dodajesz to do brzeczki. Oto jeszcze raz te proporcje, ile żelatyny rybiej należy dodać na galon. Warto też zaznaczyć, że żelatyna rybia, podobnie jak wiele z tych środków, pochodzi z ryb, jest produktem ubocznym ryb lub podobnych rzeczy. Takie rzeczy jak żelatyna pochodzą ze świń. Więc jeśli próbujesz unikać tych aspektów warzenia, to powinieneś unikać żelatyny rybiej, ponieważ jest to produkt lub substancja klarująca pochodzenia rybnego.
Numer cztery, Sparkaloid. Sparkaloid jest jednym z moich ulubionych. Jest tutaj, a to jest ta płynna żelatyna rybia swoją drogą. Sparkaloid to proszek, możesz go kupić luzem. Kupiłem cały ten Sparkaloid luzem za niezbyt dużą kwotę, to jest funt. Wystarczy mi na wieczność, ponieważ jest to kolejny środek klarujący, który jest skuteczny wobec szerokiego zakresu zmętnień. Sparkaloid ma ładunek dodatni i dlatego łączy się z cząstkami o ładunku ujemnym, usuwając je z wina, ściągając je na dno i wytrącając z zawiesiny. Powinien być używany tylko do wina, które było już przelane przynajmniej raz. Myślę, że to po to, żeby ułatwić cały proces, jeśli chodzi o drożdże i tego typu rzeczy. Nie wiem, czy Sparkaloid jest aż tak skuteczny, ale kiedy przelałeś już swój trunek i próbujesz pozbyć się tych drobnych cząsteczek, tych naładowanych ujemnie cząstek, które tam są, to pomaga, gdy w winie jest mniej innych rzeczy. Ile więc używamy Sparkaloidu? Używamy pół łyżeczki na galon trunku. Weźmiesz pół łyżeczki i wsypiesz ją do filiżanki wody, właściwie powinienem powiedzieć wrzącej wody. Upewnij się, że wszystko się dobrze wymiesza, a następnie wlej to od razu. Widziałeś, jak to robiłem, albo, albo zrobiłem to dla tych naparów, po prostu trochę i gotowe. Sparkaloid zazwyczaj potrzebuje od pięciu do ośmiu dni. Na opakowaniu jest napisane, że klarowanie trwa siedem dni. Używałem Sparkaloidu wiele razy. Podoba mi się dostępność dużych opakowań. I znowu, pół łyżeczki na galon, to jest funt. Nie wiem, ile łyżeczek mieści się w funcie albo ile dokładnie tutaj jest, ale to naprawdę dużo. Następny w kolejności jest Polyclar. Teraz ten facet jest trochę kontrowersyjny i jestem pewien, że ludzie w komentarzach już mnie za to zjechali. Kupiłem to, to jest od Crosby i Baker. Jest napisane Polyclar ten Clarifier. Osobiście po moich badaniach i ustaleniach nie jestem pewien, czy to faktycznie jest środek klarujący, bo wszystko, co znalazłem, wskazuje, że Polyclar ten to stabilizator piwa, który wiąże się z polifenolami poprzez wiązania wodorowe, a potem jest usuwany podczas filtracji. Zasadniczo więc łączy się z tymi substancjami i stabilizuje piwo w pewien sposób. A potem filtrujesz brzeczkę, więc jest tu taki element, że po prostu filtrujesz brzeczkę. Więc czy naprawdę klarujesz za pomocą tego środka? Nie wiem. Oto więcej informacji na ten temat. Polyclar. Wiązanie zachodzi między grupami karbonylowymi stabilizatora piwa Polyclar ten, a grupami hydroksylowymi polifenoli. Krótko mówiąc, to jest raczej stabilizator piwa. Czy może dojść do jakiegoś klarowania z jego powodu?
Tak, myślę, że tak. A jednak jego głównym przeznaczeniem nie jest klarowanie piwa, wina, miodu pitnego czy cydru. Powiem więc, że ten sposób nie jest zbyt skuteczny i zaraz zobaczysz dlaczego, ale jeśli ktoś ma lepsze doświadczenia z poliklarytyną, niech poprawi mnie w komentarzach. Następnie mamy żelatynę. To są środki klarujące na bazie żelatyny. Kiedy dodajesz żelatynę do wina lub piwa, wykorzystuje ona strategię elektrostatyczną, aby wiązać się z białkami, taninami i pozostałymi drożdżami. Żelatyna wykorzystuje przeciwstawne ładunki elektryczne, które przyciągają się nawzajem, tworząc stabilną cząstkę o neutralnym ładunku. Ta reakcja powoduje, że białka, taniny i drożdże szybko opadają na dno butelek lub naczynia, tworząc bardzo klarowne wino, piwo lub cydr mięsny. To również oznacza, że żelatyna może być używana do usuwania fenoli i tanin z czerwonego wina, a my generalnie lubimy taniny w czerwonym winie. Przede wszystkim kupiłem to w opakowaniu o wadze jednej uncji. Użyłem około jednej ósmej łyżeczki na pół galona, co oznacza, że na galon potrzebujemy ćwierć łyżeczki tej żelatyny. A sposób, w jaki to robisz, polega na tym, że bierzesz swoją żelatynę, wsypujesz ją do odrobiny zimnej wody. Pozwalasz jej moczyć się przez około godzinę. Po tej godzinie gotujesz tę wodę, żeby wszystko się bardzo dobrze wymieszało, a potem dodajesz żelatynę do właściwego naczynia. Kiedy dodasz ją do naczynia, powinna zrobić to, o czym właśnie mówiliśmy. Wszystko, o czym dziś rozmawialiśmy, polegało na tym, że dodatni ładunek przyciąga ujemne ładunki i wytrąca te rzeczy z zawiesiny. Więc to tak naprawdę, no to jest nauka, ale to po prostu działa jak magnes. Zasadniczo przyciągasz cząsteczki, których nie chcesz zachować, a potem one opadają na dno. Oto ile żelatyny należy dodać na galon piwa. Mam tu dwie ciekawostki. Po pierwsze, to pochodzi od świń, generalnie od świń. To jest produkt pochodzenia świńskiego, więc jeśli starasz się tego unikać, nie używaj produktów pochodzenia zwierzęcego. To nie jest właściwa droga. I według Wikipedii, chociaż nie sądzę, żeby to była prawda, jedna uncja żelatyny oczyszcza tysiąc galonów wina. To mnie niepokoi, nie sądzę, że to prawda. Mamy jeszcze dwa, nadchodzi bentonit, to będzie ciekawe. Ten szary granulat gliny służy do klarowania wina. Jest wyjątkowy, ponieważ posiada ujemny ładunek elektrostatyczny, co przypomina wspomnianą wcześniej stronę magnesu. Ten przyciągający ładunek wraz z wiązaniami wodorowymi sprawia, że zawieszone cząsteczki wina przyczepiają się do niego, gdy osiada na dnie pojemnika. Znowu, dodatni, to jest ładunek ujemny, dodatnie ładunki, bum, wszystko opada na dno.
Oto jak się tego używa. Większość osób mówi, żeby używać od jednego do trzech gramów na galon wina lub miodu pitnego. Dodajesz bentonit do niewielkiej ilości wody, mieszasz to bardzo dokładnie przez dziesięć minut. Zazwyczaj używam w tym przypadku cieplejszej wody. Podczas mieszania musisz upewnić się, że nie tworzą się grudki, bo to jest glina i dosłownie próbuje się zlepić. Gdy już dobrze wymieszasz, dodajesz to do nastawu. Możesz dodać bentonit przed fermentacją i wiele osób tak robi. Myślę, że jest problem, na który natknąłem się, nie dodając bentonitu w moim przypadku na początku fermentacji. Większość ludzi robi to na początku. Możesz też zrobić to później. Moim zdaniem dodanie go na początku fermentacji jest bardziej skuteczne. Na koniec, ale nie mniej ważne, mamy te dwie rzeczy. Mamy Kuesozol i chitozan. Można je znaleźć w małych opakowaniach zawierających Kuesozol i chitozan. Um, mają wiele różnych nazw, takich jak Dual Clear i tym podobne, to chyba niektóre z nich. Zamieszczę tutaj kilka list, ja kupiłem je w większej ilości, bo używam ich dużo, więc to opakowanie ma trochę więcej informacji. Oto czym są Kuesozol i chitozan. Kuesozol, znany również jako olej krzemionkowy, to środek klarujący wykonany z krzemionki koloidalnej. Działa głównie na cząsteczki naładowane ujemnie w winie lub piwie. Chitozan to polisacharyd dopuszczony do produkcji wina jako środek klarujący, przeciwbakteryjny i chelatujący. Duże słowa. Jak to działa? Zazwyczaj zaleca się, aby po fermentacji odgazować nastaw, żeby cały dwutlenek węgla został usunięty z zawiesiny, co jest pomocne. Następnie dodajesz część A, czyli Kuesozol, w ilości dwa przecinek pięć mililitra na galon. Najpierw dodajesz to, czekasz godzinę i upewniasz się, że wszystko jest dobrze wymieszane, a potem dodajesz chitozan w ilości osiem przecinek trzy mililitra na galon. Chitozan pochodzi z ryb. Jest pozyskiwany z egzoszkieletu skorupiaków i ma ładunek dodatni. Mamy więc ładunek ujemny pochodzący z chitosolu i ładunek dodatni pochodzący z chitozanu. Zasadniczo więc oddziałuje na wszystkie różne aspekty każdej mgły, jaką masz. To wchodzi i usuwa wiele twoich negatywnych ładunków lub rzeczy, wiąże się z nimi. Chitozan oczyszcza i usuwa wiele dodatnio naładowanych, które się z nimi wiążą. Więc znowu, połączenie działa dobrze. Produkt jest na bazie ryb, więc należy o tym pamiętać. Przekazuję Ci wszystkie możliwe ostrzeżenia. Omówiliśmy już te kwestie. Podziel się swoim doświadczeniem z używania produktów, szczególnie Polyclar, w komentarzu poniżej. Zobaczmy, jak sprawdziły się w tym warzeniu.
Dobrze, jesteśmy tutaj na finał. Widzieliście już wyjaśnienie, czym jest każda z nich, jaka to metoda klarowania i jak działa. Widzieliście timelapse, którego ukończenie zajęło mi miesiąc. Podczas tego timelapse'u, czyli tych trzydziestu dni, mniej więcej po tygodniu i pół zorientowałem się, że popełniłem dość poważny błąd i starałem się go naprawić najlepiej, jak potrafiłem. Żelatyna. Jak rozmawiałem z moim znajomym z lokalnego sklepu piwowarskiego, Libertym, rozmawiałem z nim o żelatynie. Powiedziałem, że to niewiele daje. Wszystko, co słyszałem o żelatynie, to że musisz ją włożyć do lodówki. Okej, no to tego nie zrobiłem, więc po prostu to przeniosłem, dlatego widzisz, że zniknęło. A dlatego też widzisz, że isinglass zniknęło, bo oba te rzeczy włożyłem do lodówki, więc w lodówce były trzy rzeczy. Chłodzenie i używanie ich rzeczy to jest to. Było isinglass, była żelatyna i metoda schładzania na zimno, więc pozostała piątka oczywiście wciąż była tam. Możesz je tutaj zobaczyć i zrobię zbliżenie każdego z nich, żebyś wiedział, co się dzieje, ale niektóre z nich zadziałały. Niektóre z nich nie zadziałały, minął już miesiąc. Czy mógłbym poczekać dwa, trzy, cztery, pięć miesięcy? Jestem pewien, że mógłbym. Jednak prawda jest taka, że w tym momencie po prostu pozwalasz czasowi robić swoje, a częścią tego testu było sprawdzenie, czy te metody oczyszczania zadziałają w krótszym czasie. No to zaczynajmy. To jest ta sama kolejność, w jakiej były. Mamy tutaj czas, jak widać, nie różni się to za bardzo. To znaczy quo jest praktycznie tak samo jak było i to nie jest jakoś szczególnie zaskakujące. To może się wyjaśnić w ciągu następnego miesiąca, dwóch, trzech, czterech, pięciu miesięcy. Kto wie, czas pokaże. To dość skomplikowane, więc oczywiście nie zadziałało zbyt dobrze. Schładzanie na zimno nic nie dało, nic do tego nie dodaliśmy. Po prostu włożyliśmy to do chłodni. Czuję, że... Chciałbym powiedzieć, że to zrobiło różnicę, ale nie sądzę, żeby to miało znaczenie w tym przypadku. Przypadku. Zimne zlewanie działa w innych przypadkach, zwłaszcza jeśli chodzi o drożdże i tego typu osady. Takie zmętnienie, które tu widzimy, nie zostało usunięte przez zimne zlewanie ani z czasem. Następnie mamy wersję z bentonitem. Zdecydowanie jest trochę osadu na dnie, więc coś zostało wytrącone, ale to prawdopodobnie także część bentonitu, który znajduje się na dnie. Jedną rzecz, którą też zrobiłem, wiesz, w moich badaniach upewniałem się, że robię to poprawnie. Wiele osób twierdzi, że dodawanie bentonitu podczas fermentacji wstępnej jest bardziej skuteczne. Nie dodałem go podczas fermentacji wstępnej, co mogło zmniejszyć jego skuteczność. Myślę, że tak. Czy był skuteczny jako środek klarujący później?
Oczywiście, że nie. Kolejny jest pierwszy, który faktycznie coś zrobił. Żelatyna. To po moim tygodniu, kiedy nic nie widziałem. Włożyłem to do lodówki i tutaj to widać. Jest trochę przejrzyste, to znaczy wciąż jest trochę mętne, ale jest tu całkiem sporo rzeczy na dnie i jest dość przejrzyste. Sparkaloid jest skuteczny. To kolejny z nich. Sparkaloid był bardzo skuteczny. Jeśli obejrzysz to na przyspieszonym nagraniu, to w ciągu, myślę, tygodnia wyciągnął wszystkie te cząsteczki na dno i to jest naprawdę bardzo przejrzyste. No i przez przypadek trochę wszystko pomieszałem podczas przenoszenia, próbując postawić to na tym stole. Więc jest tam trochę pływających drobinek, ale Sparkaloid jest bardzo skuteczny. Następnie była żelatyna rybia. Nigdy wcześniej nie używałem płynnej, a ta była zimna, prosto z lodówki. To tak naprawdę nie zadziałało. Chciałbym, by ktoś wyjaśnił mi, czemu żelatyna rybia nie była tak efektywna. Mało o niej wiem, więc może po prostu nie jestem tego świadomy. Nie wiem, ale żelatyna rybia nie zadziałała zbyt dobrze w tej sytuacji. Polyclar dziesięć, czy tam Polyclar dziesięć, cokolwiek to jest, też nie zadziałał. Wciąż mętne. Z przyjemnością wysłucham kolejnych wyjaśnień. Będę wdzięczny, jeśli ktoś pomoże mi zrozumieć, co mogłem zrobić źle lub dlaczego coś mogło nie zadziałać. A ostatni, który jest chyba najbardziej klarowny ze wszystkich, to kieselsol i chitozan, czyli duet. Niektórzy mówią o stronie kieselsalu. Jeśli użyjesz tylko jego, czasami może oczyścić nastaw. Oczywiście użyłem obu, bo często działają razem. I jeśli chodzi o klarowność, mamy tylko trzy naprawdę fajne opcje w tej chwili, przechodząc od najbardziej do najmniej klarownego. Najbardziej klarowne są kieselsol i chitozan. Następny jest remis lub coś bardzo zbliżonego, ale sparkalloid był tutaj kolejnym. A na trzecim miejscu mamy żelatynę. Resztę z nich moim zdaniem można uznać za ten sam poziom klarowności, więc to są moje trzy najlepsze wybory do tego testu. To mój ostateczny wynik, ostateczna decyzja. Jednak to nie oznacza, że nigdy nie należy używać tych, które w tym przypadku wypadły słabo. Bentonit często sprawdza się w fermentacji wstępnej. Tymianek może być skuteczny w klarowaniu napoju. To po prostu trochę trwa. Schładzanie na zimno również może być skutecznym sposobem na klarowanie napoju. Szczerze mówiąc, o tych dwóch tutaj niewiele wiem. Nie znam się na żelatynie rybiej ani na polyclarze. Może ty się znasz. Zastanawiasz się, czy jest różnica w smaku? Niewiele osób się tym przejmuje, ale szybko spróbuję każdej i wrócę, aby powiedzieć, czy wyczuwam różnicę. Nie sądzę, żebym ją wyczuł. Zobaczymy.
Przyznaję, to było wiele prób w krótkim czasie, ale dobrze znam to mięso i wiem, jak smakuje. Nie czuję żadnej różnicy. Nie sądzę, żeby dodanie tych składników wpłynęło na smak. Składników. Nadal możesz zdecydować się ich użyć, jeśli chcesz. To jest w porządku. Nie mam z tym problemu. Że robisz co chcesz w tej kwestii. Po prostu chciałem to przetestować. Jeśli masz doświadczenie z którąkolwiek z tych rzeczy, chętnie usłyszę o Twoich doświadczeniach i co Twoim zdaniem mogło pójść nie tak w niektórych przypadkach. Ja jeszcze raz, nie będę tutaj siedział i mówił, że przeprowadziłem ten test na tysiąc różnych sposobów, na jakie można to zrobić, ale zrobiłem to w tym zakresie. I uważam, że te wyniki są dla mnie dość jednoznaczne. Osobiście będę nadal używał bentonitu. Podoba mi się to. Sparkaloid też jest świetny. Zaczynam poznawać żelatynę. Może to być dla mnie coś nowego. I używam sporo kuesosolu i chitozanu, wiesz, powiem, że co tydzień często. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że się podobało. Robię dużo takich testów i przeprowadziłem wiele testów dotyczących wina, miodu pitnego i różnych innych rzeczy. Zachęcam do subskrypcji, jeśli masz na to ochotę. Zostaw komentarz poniżej. A jeśli chcesz znaleźć wszystkie informacje na temat każdej z tych rzeczy, ten film na YouTubie jest podzielony na rozdziały, więc możesz znaleźć więcej informacji o każdym z tych klarowników. Dzięki za oglądanie. Nie mam czym wznieść toastu, ale na zdrowie.